Polska historia szczecińskich zakładów włókien sztucznych rozpoczęła się w 1948 roku. Właśnie minęło 25 lat. Wspominają Henryk Kubiak i Stanisław Warchoł.
To było w Operetce, jeszcze na Potulickiej, która się mieściła, lub mogło być jeszcze w Teatrze Współczesnym.
Bo Teatrze Współczesnym, bo przeważnie tak w tych dwóch miejscach się odbywało. Tutaj prezydent Stopyra jest, tego nie znam.
Ja mogę go też rozszyfrować. Jakieś ze Zjednoczenia na pewno.
Na pewno był ze Zjednoczenia jakiś przedstawiciel ważny, bo zawsze byli sekretarze, jedni z najważniejszych, bo zakład był jednym z większych zakładów w naszym mieście, więc zawsze się wysyłało z Komitetu Wojewódzkiego czy z miasta. To jest uroczystość wręczenia sztandaru dla naszego zakładu z okazji 25-lecia. Przy sztandarze są aktywistki ZMS-u w białych koszulkach, czerwonych krawatach oczywiście obowiązkowo.
Początkowo produkowaliśmy sztuczny jedwab, a od połowy lat 50. kord. Wspominał w latach 60. w audycji Polskiego Radia Szczecin główny technolog Wiskordu, inżynier Marek Hałaburda.
Gdzieś w 55 roku byliśmy na takim poziomie, jaki Stany Zjednoczone w dziedzinie produkcji jedwabiu kordowego osiągnęły w roku 40. To różnica była gdzieś te 15 lat.
O, tu siedzi jeden z pierwszych dyrektorów Wiskordu, Gieraut. Tylko Romuald chyba Gieraut, tak? Dyrektor ten jest Gieraut, ale ten jest jeszcze przed dyrektorem Gierautem był.
Milczarek, Milczarek się nazywa.
Mielczarek, o, dyrektor Mielczarek. Bo później po dyrektorze Gieraucie nastał dyrektor Pieńczakowski. Tak to było, zaproszeni byli.
Obecnie produkujemy taki kord, jaki Stany Zjednoczone rozpoczęły produkować w 53 roku. Sądzimy, że za 2 lata ten dystans zmniejszy się do 2 lat. Oni nas wyprzedzają, ale takie koncerny jak NK, American Viscose, to mają sztaby badawcze, które zajmują się zagadnieniem kordu gdzieś od lat 30.
Bo myśmy wtedy akurat zmienili nazwę z zakładów chemicznych chyba, później zjednoczenie powstało Chemitex Wiskord. Skrzeczkowski z małżonką siedzi, tam zauważyłem.
No i wręczane są odznaczenia z okazji
Złote Krzyże Zasługi, srebrne, brązowe i
Organizacji Młodzieżowej Janka Krasickiego były też wręczane.
prawdopodobnie później były i również młodzieżowe odznaczenia.
Mistrz wręczany teraz ma odznaczenie medyjski z działu elektrycznego.
Janka Krasickiego.
To pracownicy, główny księgowy, pan Bajon, komendant Straży Pożarnej Zakładowej, bo zakład oprócz tego, że pilnował bezpieczeństwa przeciwpożarowego zakładu, tak samo obsługiwał w pierwszym momencie, jakby pożar powstał, i dzielnicę naszą. Kwiatki wręczają dziewczynki z organizacji młodzieżowej ZMS.
Charakterystyczną rzeczą jest to, że my zużycia surowców mamy na poziomie co najmniej równym poziomowi amerykańskiemu, a w niektórych wypadkach nawet niższym.
Grupa działaczy młodzieżowych, teraz prawdopodobnie to przewodniczący teraz ZMS-u. Białe koszule, czerwone krawaty. O, hej. No tutaj widzę już sporo tych ludzi nie ma wśród nas. A niektórzy tak się zmienili, że trudno rozpoznać. Trzeba zrobić swoje, że nawet twarze się poznaje, ale nazwisk się nie pamięta. Jak się nazwisko pamięta, to imienia nie, człowiek nie może sobie przypomnieć.